Siemanko, siemanko widzowie. Odebrałem paki na poczcie. A tak wracaliśmy z Pruszkowa i ten. No może zajedziemy, nikogo nie ma, coś. No ja mówię, no to mam dwie paczki. I zajechaliśmy i są. Tu jest bag, ale jakiś dziwny. Jakieś takie wielkie to. Tu jest bag, tu jest bluza Laurena. Bag Bossa za 32 zł. <laughs> Fajny badżek. Kiedyś miałem Bossa taką listonoszkę, ale sprzedałem, bo jakoś tak nie... Uważałem, że nie będę chodził, nie? Dobra, otwórzmy to, sprawdźmy to. Para, pa, para, pa, pa. Jak to otworzyć? Tutaj jakaś. Dobra. Co tu się dzieje? Jest bag? Jest bag. <laughs> Jest bag, fajny. A, nawet całkiem spory. Myślałem, że mniejszy będzie. Fajne, no i w całkiem niezłym stanie. No, fajny. No, oryginał. Fajny badżek. Fajny, fajny. Tu nie ma boss napisane, no i dobra. O, fajne, fajne wytłoczenie. O, Hugo odchodzi. Kurczę. Hugo odchodzi. No nic, będzie się chodzić. Taki badżek. Hugo Bossik. Logowane te suwaki. Trochę H odchodzi tutaj. Tutaj mamy jeszcze Hugo Boss. No fajne. Będziemy latać. Fajne, fajne, no. Myślałem, że taki mniejszy będzie. Jak Jordany. Jordany takie mniejsze są, takie gdzieś. No dobry, fajny. Taki jakiś gruby materiał. Tu się coś rozkleja. No wiadomo, 32 zł to nie będzie idealne. Coś się rozkleja trochę. Tak, rozkleja się trochę. No dobra. Dobry jest. Jest meteczka Hugo Bossa. Biała. Fajne. Będę chodził. Tylko nie wiem kiedy. Na razie wolę chwilę mieć. No, fajny badżek. Dobra, tu jest bag, 32 zł. I teraz bluza. Zobaczymy jaki stan, bo jest biała. A raczej szara. <laughs> Nie, żartuję, jest biała. Ale jaki tu stan? Czy jakieś kropki, plamki, coś, coś, coś. A, rozpinana. Dobra, rozpinana jest. Polo, Lau, Lauren. No, fajna. Tutaj jakaś guma. Jakaś guma. Tak, jakaś guma, ale taka jakby nadruk. Taka plamka nadruk. Ale zeszło.
Dobra, to jest to. Meteczki sprawdzimy. Meteczki są eleganckie. Polo, polo. Jest i polo. No fajna bluza, tylko żeby nie była. Ale nie, nie jest nigdzie trafiona. Jeszcze jedną fajną kupiłem sobie Laurena. To jest XXL. No, fajny, fajny stan. Taki, o, polo, polo. Tutaj jest meteczka polo. Takie coś. Taki Laurenik. Myślałem, że jest niezapinana, tak mi się coś wydawało. No, zapinana też może być. Mam takie spodnie białe Laurena, bo sobie kupiłem za 9 dych nowe. I taki fit chciałem sobie stworzyć. Biała bluza, białe spodnie i granatowa bluza i granatowe spodnie. Granatowa też idzie, bluza. Fajna, fajna. Tak na kapturze tutaj ma z tyłu, jak założę, to takie polo ma napis. Fajna, fajna bluza, no. Taka nietypowa i też chyba 40 dałem za nią. Nie pamiętam. Musiałbym sprawdzić, ale dosyć mało dałem. No, za to 5 dych. Także to jest dobra cenka. One tak po 130 chodzą. Takie bluzy. Tylko chyba nie rozpinane. Nie rozpinane chodzą po 130. Tu jest jeszcze polo. Polo. Nie rozpinane tak po 130 to też są drogie, rozpinane. Tak za minimalnie to ze 100 minimalnie trzeba dać za taką bluzę, nie? A ja dałem 5 dych. Fajna. Takie coś. Yo! Dobra, kończymy. Dzięki, pozdrawiam. Siemano, siemano. Do następnego. <laughs>